Witam. Dzisiaj krótka informacja na temat dokumentów, które są potrzebne przy sprzedaży nieruchomości. Pierwszy to jest dokument nabycia. Jest to najczęściej akt notarialny sprzedaży, akt poświadczenia dziedziczenia, odpis księgi wieczystej, zaświadczenie ze wspólnoty o braku zaległości w opłatach i zaświadczenie z Urzędu Miasta, z którego wynika, że uregulowany mamy podatek od gruntu i podatek od nieruchomości. Zaświadczenie z urzędu o tym, iż w lokalu nikt nie jest zameldowany albo stan osób zameldowanych wynosi 0. Często mylone przez właścicieli z zaświadczeniem, że no właściciel nie jest zameldowany w tym lokalu. To nie o to chodzi, tylko żeby kupujący miał pewność, że w lokalu nikt nie jest zameldowany. To dokumentem, który często też jest wymagany w przypadku, jeżeli mieszkanie nabyliśmy darowizną albo ze spadku, wówczas zaświadczenie z Urzędu Skarbowego o uregulowaniu podatku od spadku i darowizn. Słuchajcie, zapomniałam jeszcze dodać oczywiście, bo to jakby z jednej strony te dokumenty musi przedłożyć zawsze właściciel nieruchomości. Natomiast kupujący przedkłada, jeżeli kupuje na kredyt, to przedkłada oryginał podpisanej umowy kredytowej. Natomiast jeżeli za gotówkę, czasem strony życzą sobie wyciągu z konta, że ktoś ma zabezpieczone środki na zakup. Czasem jest depozyt tej kwoty w kancelarii notarialnej. No to wszystko po to, by mieć pewność, że no osoba rzeczywiście jest przygotowana do tej sprzedaży, bo też przypominam, własność nieruchomości przechodzi na stronę kupującą w momencie podpisania aktu notarialnego sprzedaży. Pieniędzy jeszcze najczęściej druga strona nie ma, ale jak to obwarowywać prawnie, no to w następnym vlogu.